Dzisiaj wyjaśnię Ci jedną z najbardziej mylących rzeczy w diagnostyce. Czym różni się niedobór żelaza od anemii i dlaczego większość osób nieświadomie chodzi z niedoborami latami, mimo że wszystkie badania macie w normie. Zacznijmy od podstaw. Niedobór żelaza to sytuacja, w której organizm ma zbyt małe zapasy żelaza, czyli po prostu spada Ci ferrytyna, ale hemoglobina może być zupełnie normalna. Dlatego w morfologii możesz mieć wszystko, ale to wszystko na zielono, a nadal czuć się fatalnie. Anemia z niedoboru żelaza to już kolejny etap. Dochodzi wtedy do spadku hemoglobiny, a to oznacza, że cały układ krwiotwórczy zaczyna działać na rezerwie. Tu jest najważniejsze. Anemia jest konsekwencją niedoboru, a nie jego początkiem. Jak to wygląda w praktyce? Tutaj macie przykład mojej podopiecznej. Ferrytyna na takim poziomie oraz hemoglobina na takim poziomie. Czy ma anemię? Nie. Czy ma niedobór żelaza? Oczywiście i to pełnoprawny. Ferrytyna poniżej trzydziestu nanogramów na mililitr to wartość, przy której większość prac naukowych jednoznacznie uznaje niedobory żelaza i to wymaga natychmiastowej reakcji. Wobec tego w kilka miesięcy może wyjść po prostu prawdziwa anemia. Co ciekawe, wiele laboratoriów oznacza ten wynik na zielono. I to jest niestety, uważam, w dzisiejszych czasach największy problem, bo pacjent dostaje informację, że wszystko jest w normie, podczas gdy jego objawy mówią zupełnie coś odwrotnego. Dlaczego niedobór żelaza bywa niewidoczny w morfologii? Bo organizm działa bardzo sprytnie. Gdy zaczyna brakować żelaza, najpierw obniża się ferrytyna, czyli magazyn. Organizm robi wszystko, żeby utrzymać hemoglobinę jak najdłużej, bo ona odpowiada za transport tlenu. Dlatego pierwszy etap niedoboru nie daje jeszcze nieprawidłowych wyników hemoglobiny, ale możesz już to odczuwać. Na przykład trudności z wysiłkiem fizycznym, brak libido, zmęczenie, kołatania serca, pogorszenie się koncentracji, bóle głowy, wypadające włosy, zimne dłonie. Organizm wysyła sygnał, zanim wysypią się wyniki. Tutaj pokażę Ci przykład, który faktycznie to obrazuje. Żelazo wygląda na taki poziom, czyli normalnie. Ferrytyna, proszę bardzo, jest za nisko. I to jest sedno diagnostyki. Żelazo w surowicy nie mówi absolutnie nic o zapasach. Dopiero ferrytyna pokazuje, w jakim stanie jest organizm. Dlaczego jest to takie ważne? Bo jeśli zatrzymasz się na tym etapie, możesz wszystko jeszcze łatwo odbudować. Zapasy żelaza dietą, suplementacją i po prostu korektą stylu życia. Ale jeśli to olejesz, niedobór przechodzi w anemię, z której znacznie trudniej jest się po prostu wydostać. Co więcej, osoby z chorobami przewlekłymi, zaburzeniami gospodarki hormonalnej czy chorobami jelit mają zupełnie inne progi diagnostyczne, więc ta wasza norma na wyniku nie zawsze znaczy norma dla ciebie.